Jestem sobą, a może już nie. Na moją twarz opada chmurne niebo, niczym gwiazdy jako szybujące orły. Nad jeziorem przegląda swoje kalendarze księżyc, a każda kartka to tysiąclecia historii. To głos wojny i cisza, kiedy ona odlatywała w niepamięć. Jestem sobą u wybrzeży mojego i obcego państwa. Na kamieniach odliczam kolejne dni i przyglądam się obrazom. Są wędrówki i rozmowy z bliskimi. Wędrowanie już nie męczy, zapisuje się w historii życia, a swoją historię chcę przenieść zmieniającym się krajobrazom. Czy jestem sobą, czy już nikim? W poemacie chcę zachować lustra, w nich takie obrazy oprawione w dębową bramę jako rzeczywistość. Poeta bez odbicia w lustrze nie może żyć. Kłamstwa i prawdę widzi w lustrze. Lustro jest szczerością poety. Jest początkiem i końcem kalendarium wydarzeń. Błazen nie może być poetą, tylko stańczyk jemu hołdy. Bywam starym krzesłem odrzucanym przez aktora i śpiewam swoją pieśń, kiedy inni milczą. Wiersz modlitwa. Czas rozsypać różaniec między piżmowe wzgórza, a złota jesień odkryje karty na zeszłorocznych liściach. Tylko drzewa topią smutek w deszczach po cierpkim winie. Rzecz to stół pełen jadła przed ołtarzem, a rzecz wielka. Po pokojach hula szarańcza. W czarnych garniturach, białych koszulach jest takie święto. I czas przeszedł na drugą stronę i modlitwa zagubiona, tylko ten jeden ołtarz ze świerkowego drzewa. Na świętą górę wstępują niczym wyklęty, a może święty. Pod stopami odchodzą chmury, to staje się dziwne. Rzecz topniejąca przy wieszaniu obrazu. Ściany pod chmurami świecą pustką. Płynie jeden ołtarz, jak powiedziałem, ze świerkowego drzewa. Teraz składam modlitwy w oczekiwaniu czegoś wielkiego. Posmutniały oczy moje, posmutniało wszystko. Jeszcze z cembrowiny wody się napiję, niby wzorzysta koszula, a potem tylko modlitwa o zaraniu i wiersze późnymi godzinami. Nie podawaj mi chleba ani nic. Nie roszczę prawa do twojej spiżarni ani stołów pełnych. Dzbany we mnie jako rzeki szerokością moich ramion. Niczego nie szukam i niczego nie pragnę, w tobie doskonałość. Kiedy wędrowałem pustynnym szlakiem, szukając roślinności, nosorożcom poddawałem wodę przy skłonnościach do ich śmierci.
Nie podawaj mi swej dobroci chleba ani nic, bo taka suchość i pragnienie pali trzewia przy lejącym się z nieba upale. Nie prędkość rzeki jako dywany i smukłość fal do przełknięcia. Nie podawaj przedwieczornej modlitwy jako uśmiech. Poczekam na dyliżans i słodkość prerii po drogach pustynnych. Ogień jest śmiercią małego niedźwiadka, kiedy dopada wystraszone drzewa. W pogorzeliskach zostaje cisza i łzy matki. Śmiercią małego niedźwiadka staje się strzelba myśliwego. Jego matka rzuca się w ramiona śmierci, jest w tym skoku i obronna, i rozpacz jak początek płomieni. Możesz opisać śmierć, ale nie opisuj tej tragedii. Ogień jest śmiercią małego niedźwiadka, jego doliną i lasem, którego nie ma, tym przejściem, jakim przechodzi człowiek, pijąc wodę ze świętej rzeki Gangesu. Szukałem kluczy starego domu, w nim niezmienna nadzieja, nie taka jak w lasach poddanych śmierci i ogniom. Stary dom jest nadzieją niedźwiadka, który uniknął ognia. Opisuj śmierć, ale nie opisuj jej krzyku. Krzyk jest śmiercią małego niedźwiadka i płonące chmury nie dają one deszczu. Kiedy z ogniem walczą lasy, przegrywają drzewa i kiedy uciekają obrazy z płótna malarza, mało szczęścia. Malarz nie maluje już szczęśliwych krajobrazów. Szuka tragicznego epitafium dla swojej myśli. Las nie szuka w smutku przyjaciół, poddał się śmierci. Nie opisuj śmierci, kiedy umarł niedźwiadek. Śniegi obsiadły drzewa jak jesienią spadające liście. Nieotulone gałęzie oczekują zmartwychwstania. Bez pożegnania jesieni nie ma nadejścia czasu zimy. A jednak wszystko może się zdarzyć pod purpurowym niebem. Nawet gorączka, która stała się zwykłym przeziębieniem, może zabić każdego z nas bez okazania litości. Tu stanie kamień z wyrytymi nazwiskami moich przyjaciół, a studnia pochłonie jednego po drugim i stanie się pustką. Nie czekaj na mnie w drodze powrotnej z chlebem, kiedy odnajdę skradzioną poezję pod wielkim drzewem i zapamiętam świętujące swoje 500-lecie jako wędrujące żółwie po śmierci ku morzu. Ja dzieckiem pozostanę, by ponownie się narodzić i przeczekać. Nie można odejść, pozostawiając głupotę niszczącą naród. Przeczekać śniegi jesieni jak ostra brama w świetle księżyca, czekać na odnowiciela, nim ziszczy się przepowiednia. Tylko ty daj opór głupocie. Hołota powinna szybciej odejść, niż wskazuje na to zegary. W przypadku spowolnienia przesypią nas piachy i szkielety i skończy się las, słońce i pogoda na ziemi.